Witam Państwa. Dzisiaj zapraszamy przejść ścieżkami dróżek kalwaryjskich. Kompleks, w którym jesteśmy, jest jednym z największych w Europie, ufundowany przez biskupa wileńskiego w wieku siedemnastym. Tyle tytułem wstępu. Zapraszam serdecznie. Jest ze mną pani Anna Uždavinitė, teolog. Jesteśmy w parku w Werkach. To dawna letnia rezydencja biskupów wileńskich. To miejsce przypomina Jerozolimę. Jest tu wiele odniesień do tej drogi, którą odbył Pan Jezus.
Owszem, ale właśnie dlaczego tutaj to miejsce akurat szukano właśnie takiego podobieństwa z Jerozolimą, to możemy udać się trochę do piętnastego wieku. Musimy nawet udać się trochę do piętnastego wieku, gdyż to był okres, w którym stało się bardzo ważne takie miejsce związane z męką i śmiercią Pana Jezusa. W ogóle dla chrześcijan zawsze były właśnie ważne te relikwie związane z męką i śmiercią Pana Jezusa, a co dotyczy właśnie piętnastego wieku, to nasila się takie pielgrzymowanie do Palestyny. Pielgrzymowanie do Palestyny, aby przejść właśnie tą drogą, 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 którą szedł Chrystus. I tak się złożyło, że no nie każdego było stać na taki wyczyn, bo nie, nie lada, nie, nie lada właśnie wydatków było, było potrzebowano. Dlatego też zaczęły powstawać takie drogi krzyżowe na, na różnych terenach. I tutaj taką bardzo dużą pomocą była książka wydana przez Christiana von Andrichema w tysiąc pięćset czterdziestym ósmym roku w Kolonii, która opisywała Palestynę, jak wyglądała i, i też opis stacji Drogi Krzyżowej. I wierni, jak odnajdywali takie miejsca właśnie gdzieś tam na swoich terenach, oni to odbierali jako taki znak Boży, że właśnie tutaj taka droga krzyżowa ma się zjawić. Ojcowie dominikanie budują drewniany kościółek i też wyznaczają trzydzieści pięć stacji i takie drewniane były wybudowane.
Wiek dwudziesty, Kalwaria Wileńska zniszczona była szczególnie mocno w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy. Odbudowano dopiero w latach niepodległości Litwy.
Tak, owszem, ale problem powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, kiedy to w ogóle wiernym było w ogóle zabronione całkowicie przejście właśnie ścieżkami drogi kalwaryjskiej, przejście właśnie tej, tej całej drogi krzyżowej. W czterdziestym pierwszym roku było zabronione iść drogę krzyżową, później część budynków parafialnych, tak jak dom parafialny, była znacjonalizowana. No a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku żołnierze Armii Czerwonej Wyburzyli kaplicę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, nawet fundamenty doszczętnie były zniszczone.
Kontemplacja męki pańskiej właśnie wiąże się z ofiarą, z intencją. I dzisiaj właśnie pątnicy, którzy wyruszają po raz pierwszy w nowym sezonie, też niosą swoją intencję o pokój na Ukrainie i na całym świecie.
Tak, owszem, ta droga krzyżowa to nie jest tak, że przyjdę, żeby przejść drogę krzyżową. Każdy przychodzi ze swoim bólem, ze swoimi radościami, każdy przychodzi ze swoją prośbą albo ze swoim, ze swoim dziękczynieniem. Też to wiązało się kiedyś, jak i w szesnastym wieku, wiąże się z odpustami zupełnymi, które właśnie też można utrzymać, ale przede wszystkim to jest właśnie te rozmyślanie, rozważanie drogi krzyżowej jako też forma modlitwy przebłagalnej albo, albo dziękczynnej.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Jezus Chrystus odkupił nas przez swoją mękę i śmierć na krzyżu w miłości. Jest nasze zwycięstwo, bo nasz Pan Jezus Chrystus zwyciężył przez miłość i posłuszeństwo Ojcu Niebieskiemu. Za chwilę już wysłuchamy Słowo Boże płynące z drugiej niedzieli Wielkiego Postu i niech ono będzie dla nas umocnieniem na naszej drodze duchowej.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie witam wszystkich widzów telewizji Wilno. I dzisiaj w drugą niedzielę Wielkiego Postu Pan Jezus zaprasza nas na górę Tabor, gdzie się przemieni w obecności swoich najbliższych uczniów i gdzie z obłoku usłyszymy głos: to jest mój Syn wybrany, Jego słuchajcie. Przed kilkoma laty czytałem o pewnej manifestacji, demonstracji, która była przeprowadzona w Niemczech, w Hamburgu. Na ulicę wyszło ponad sto dzieci i dzieci chciały protestować przeciwko dorosłym, które większość swego czasu poświęcają zajmując się komórkami, gadżetami, telewizją, a nie mają czasu dla swoich najbliższych. Ta demonstracja miała uświadomić, żeby rodzice znaleźli czas dla swoich dzieci, a nie dla komórek, gadżetów i komputerów. W ten sposób protestujący pragnęli wzbudzić świadomość niezwykle ważnego problemu, który i dzisiaj dotyka. Kiedy komórka staje się tym murem, który dzieli rodziny, rodziców i z dziećmi. Kochani, z wielkim wysiłkiem, jakże często przychodzi nam słuchanie innych ludzi. Łatwiej zająć się swoimi sprawami, swoimi problemami, bo tak wiele mamy do zrobienia, a drugi, dla drugiego nie mamy czasu, nie chcemy się poświęcać, nie mamy czasu, aby usłyszeć, bo jesteśmy zajęci tylko sobą. Kochani, jeżeli nie usłyszymy obok człowieka, który jest w naszej codzienności, jakże usłyszymy Boga, który jest niewidzialny? Często takim błędem, który popełniamy w naszym życiu religijnym, jest, że nieustannie oczekujemy na jakieś specjalne okoliczności, w których rzekomo Bóg będzie chciał przemówić do nas. Tymczasem On czyni to nieustannie. W szczególny sposób przemawia do nas przez naszych najbliższych. Już to, że oni są obok nas, jest wezwaniem do spotkania w nich z Bogiem. Na sądzie ostatecznym możemy naprawdę usłyszeć, że Bóg może nam powiedzieć: byłem Twoim dzieckiem, byłem Twoją żoną, byłem Twoim mężem, byłem Twoją siostrą, a Ty nie miałeś czasu dla mnie. Nieustannie i nieostrożnie grozi nam pokusa ziemnego egoizmu, kiedy będziemy się zajmowali tylko sobą i nie słyszeli innego człowieka. Dzisiaj w Ewangelii Chrystus przypomina dla nas ten głos z nieba, który się odezwał i mówił: to jest mój Syn, prawdziwy, Jego słuchajcie. Czy tak naprawdę słuchamy Chrystusa, co przemawia dla nas też na kartkach Pisma Świętego, tej księgi, która została napisana dla Ciebie i o Tobie. I właśnie Chrystus pragnie uratować nasze człowieczeństwo, przypomnieć, że wieczność zaczyna się tutaj na ziemi, że nasze pielgrzymowanie, życie ma cel, idziemy na spotkanie z Bogiem, a nie jest bezcelowym przebijanie się przez dżunglę życia.